W dzisiejszych czasach ciężko o dobrą hentai gierkę, co zresztą widać po moich filmach. Dlatego dzisiaj przybywam z Koikatsu, jednym z niewielu dobrych symulatorów ruchania i tworzenia anime postaci w jednym. Niektórzy mówią nawet, że Koikatsu posiada najlepszy kreator postaci anime, ale myślę, że jest wiele równie dobrych lub nawet lepszych kreatorów od tego, który prezentuje Koikatsu. Protagonista o imieniu Kashiwagi Sousuke jest nowy w mieście. Ze względu na zawód jego ojca żyje on w ciągłej przeprowadzce, więc tym razem zamieszkał na swoim niedaleko ciotki, a jego rodzice wyjechali za morze w związku z pracą jego ojca. Trafia on do szkoły dla dziewczyn, której dyrektorką jest właśnie jego ciotka. Ale ten rok szkolny to nie tylko wielkie wyzwanie z tego powodu, ponieważ z tej samej przyczyny protagonista ma równie ważne zadanie, ponieważ ma on mianowicie założyć w szkole tytułowy klub Koikatsu. Klub uczący uczniów szkoły o miłości, doświadczeniach między obiema płciami oraz tego, czym różnią się obie płcie. Opcjonalną opcją do uczenia o miłości jest seks i ciotka głównego bohatera nawet mu na to wprost pozwala. Seksualny trening dziewczyn ze szkoły przez jedynego znajdującego się w niej chłopaka zapisywany jest przez niego w statystykach klubu i doświadczeniu seksualnym konkretnych części ciała każdej z dziewczyn. Ale w tym wszystkim główny bohater ma też swoje własne życie. Jego uwagę przykuły cztery konkretne dziewczyny. Minase Ai z ławki obok, szkolna idolka Himekawa Mai, liderka szkolnych cheerleaderek Yuki Sakura oraz właścicielka szkolnego klubu mangowego Hiiragi Konomi. Tym oto sposobem gra prezentuje graczowi fabularne cutscenki. Przechodzenie fabuły gry i zwiększanie doświadczenia poprzez stosunki seksualne z dziewczynami odblokowuje kolejne pozycje seksualne. Progresja tej gry właśnie zbiega się tylko do tego. No może jeszcze można pchnąć grę trochę do przodu poprzez znalezienie sobie niefabularnej dziewczyny w trybie free roamu. Wychodzenie na randki to ogólnie coś, co samotni IRL ludzie robią w grach, najczęściej dating simach takich jak ten, a na słuchawkach leci coś pokroju After Dark od Mr. Kitty. <clears throat> Wszystkie żeńskie postacie mają swoje statystyki, czułe spoty itp. itd. Pracowników szkoły też od czasu do czasu możecie zobaczyć na terenie placówki. Z każdym z czterech z nich można wejść w stosunek seksualny, ale tylko z jednym w specjalny stosunek dodawany przez pewne DLC. A propos, dodatkowa zawartość do Koikatsu m.in. poszerza pulę osobowości, jakie można wybrać postaciom żeńskim, pozwala na chodzenie z babami do miejsc poza szkołą i domem MC oraz, jak przed momentem zdążyłem wspomnieć, jedno DLC dodaje możliwość gwałtu na dziewczynie organizowanym przez MC wraz z woźnym czy coś w ten deseń. Sorry, moja moralność nie za bardzo pozwala mi sprawdzić to DLC. Jako iż gra sama w sobie ma być symulatorem pukania anime dziewczynek, to ludzie pomyśleli, kurwa, zrobię sobie parę postaci z anime i mangi, albo nawet VTuberów. Często też przy dodawaniu jakiejś postaci do gry dodawane są też specjalne stroje. Postacie z kolei dodajecie poprzez pobranie obrazu PNG i wrzucenie go do właściwego folderu. Stroje niezwiązane z konkretnymi postaciami też można tak dodawać. Obrazy te nazywane są właśnie kartami, często ze względu na producenta gry, kartami Illusion, a część z nich może nie działać, bo jest to karta do innej gry tego producenta lub po prostu nie macie zainstalowanego konkretnego moda. A skoro o modach mowa, społeczność moderska Koikatsu moim zdaniem mogłaby spokojnie konkurować ze społecznością moderską DDLC. Na podstawkę potrzebujecie coś około 20 GB, Aktualnie u mnie gra waży prawie 52 GB. No ale jednak najbardziej was chyba interesuje kreator postaci. Śmiało można powiedzieć, że porównywalny jest z kreatorem w serii The Sims, ponieważ ilość sliderów i możliwości wymodyfikowania wykreowanej postaci pozwala na niesamowite tworzenie ich z ogromną dokładnością. Ubrania, fryzury, oczy, skóra, detale twarzy, nakładanie własnych tekstur, wielkość różnych części ciała, malowania, tatuaże, 45 osobowości, gdzie każda posiada unikalny głos i jeszcze więcej. A to wszystko może jeszcze być usprawnione dodatkowymi 30 GB modów. Miodzio. Gra wygląda bardzo ładnie w kontekście kolorów i modeli. To, jak ładnie zaprojektowane są miejsca w grze, elementy postaci, czy właśnie same postacie, pomimo paru mniejszych błędów związanych m.in. z bardziej kreatywnymi włosami stworzonymi przez graczy, nie przekreśla gry od razu. Trochę przypomina mi gry takie jak niektóre z serii Neptunia, gdzie modele 3D ładnie wyglądają z zewnątrz, ale przy bliższej inspekcji najmniejszych detali dopatrzeć się idzie masy małych glitchy, ale jak już mówiłem, tego typu rzeczy nie przekreślają całej gry z miejsca. Neptunia wygląda ładnie i Koikatsu również. Do tego dodajcie masę przeróżnych utworów grających w tle. Skoczna dzienna muzyczka, spokojna melodia podczas stosunku, czy niespokojne pianino podczas Darkness DLC, czy rozmowę z wkurzoną na gracza dziewczyną. Po prostu ta gra jest dobra pod tymi względami i audiowizualnie gra spełnia swoją funkcję. I choć braknie mi jakiegoś dobrego openingu czy endingu, to i tak przynajmniej twórcy postarali się z ustawieniami, żeby na słabszych komputerach gra lepiej działała. Plusy gry? Ładna hentai gierka, masa sposobów na tworzenie swoich OC, czy odtworzenie jakiejś anime postaci, duża ilość DLC, ogromna społeczność moderska, ładna oprawa audio, duża ilość interakcji, w jakie można wejść z postaciami w świecie gry, duża ilość sposobów na stosunek seksualny, można posiadać własny <laughs> harem i z jedną z dziewczyn mieć ślub. Minusy gry? Słabe linie fabularne, mało znaczące statystyki bohatera, długie ładowanie, przy wypełnieniu wszystkich klas zaczyna się powtarzalność pojawiających się charakterów, tłumaczenie nie jest zawsze dobrze zrobione, poza randkami, seksem, podglądaniem i liniami fabularnymi nie ma nic ciekawego do roboty. No dobra, popierdoliłem sobie o najbardziej horny gierce, na jaką się napotkałem w całym moim przegrywowym życiu Mango z debila. Miała być dzisiaj zupełnie inna giera, ale tak się wciągnąłem w Minecrafta, że zapomniałem o niej całkowicie. W każdym razie nie muszę chyba dodawać nic więcej o tej grze. Gra do robienia zwały, tyle w temacie. Dopowiedzcie sobie, czy zwała to robienie sobie dobrze, czy kręcenie jakichś kuriozalnych rzeczy, jakie kreator postaci potrafi od Janie Pawlić. Na dziś to tyle, do zobaczenia za tydzień. Adios.